Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem trochę nieuczesana, jestem rozczochrana, bo oglądałam teraz i się kładłam na łóżko, więc <clears throat> jak widzicie. Możecie zauważyć, że kręcę w innym miejscu niż te dwa filmiki wcześniejsze. Też było na tle tapety, ale po prostu kręciłam tam, bo zmieniłam sobie miejsce. Wcześniej miałam kosmetyki na takim czymś. To było tak podzielone i to było w tamtym miejscu, pod ścianą, gdzie teraz jest sama gitara. A teraz mam na nowym miejscu dwie szafeczki tym razem. I poprosiła mnie koleżanka, moja koleżanka osobista, żebym zrobiła filmik, ona ogląda moje filmiki, żebym zrobiła filmik o tym, jak ja to mam poublemowane, gdzie to mam, jak trzymam te kosmetyki i tak dalej. Ale dzisiaj jest taki filmik, 16 przypadkowych pytań. Pytania zostały, bardzo dużo osób mi pisało, nie na YouTubie, czasami na moim NK, czasami niektóre osoby, czasami na blogu takim jednym, którego już nie mam, usunęłam wczoraj, nie wiem dlaczego, czasami na askach. Aha właśnie, trochę wzięłam z asków, bo po prostu nie miałam już, nikt mi nie chciał, a już tak się cieszyłam na ten filmik. I ask. Ask FM możecie mnie znaleźć. I tamtąd wzięłam niektóre pytania. Dobra, zaczynamy. Ja mam taką ściągę sobie. Dobra, pierwsze pytanie. Co wolisz, kebaba czy hamburgera? Hamburgera. No szczerze mówiąc, kebaby nie przepadam. Dobre są, ale takie mdłe dla mnie. Już mi się przejadły, o, bo kiedyś ciągle jadłam. Twoja ulubiona piosenka to Patty, Zabiłeś tę miłość. Fajna jest. No, lubię ją. Libera i Natalię. To ja nie pamiętam, jak ta nowa piosenka jest. No i... Kurde, nie pamiętam już. Britney Spears z tym. Już nie pamiętam tego drugiego. No, Britney Spears z kimś tam. Dobra. Trzecie. Czy czytasz książki? Nie, nie czytam książek. Nie lubię czytać książek. Mogę tam przeczytać jakieś opowiadania, ale książki nie. To nie dla mnie. Chyba że bratu coś w tym stylu. Taka mała. Takie coś wieczorem zawsze bratu czytam, ale tak to czytam tylko czasami lektury. Bo lektur tyle czytam. Mi się nie chce, nie? Po prostu. Dobra. Okej. Od ilu lat, miesięcy kolekcjonujesz kosmetyki? Od ilu? Od niedawna. Może, znaczy, ja już kiedyś kolekcjonowałam, tylko że nie tak bardzo, nie interesowałam się nimi tak bardzo. Ale teraz właśnie przyspieszyłam i tak może od pół roku, tak już naprawdę, że już mam dużo ich, nie? No, więc od pół roku coś w tym stylu. Ale wcześniej też miałam kosmetyki oczywiście, nie? Następne.
<clears throat> Twój ulubiony aktor. Mój ulubiony aktor. Kurna, no. O, Maciek Musiał, bardzo go lubię. Kuba Wojewódzki, to nie jest chyba aktor, ale też z jednej strony jest. Jest komediowy, ale go lubię, uwielbiam go. Mua. I widziałam go w ogóle, <laughs> nie, na X Factor. No, pomachałam do niego. No i Jakub Gierszał, bardzo go lubię. Fajny grę, Sala Samobójców mi się podoba strasznie ten film. No i takie tam. Okej. O, twój ulubiony film, fajnie. Film, no to chodzi o film. To jest nie, czekajcie, twój ulubiony film i serial. Dobra, film to mój ulubiony film, komedię wam powiem, bo lubię komedię strasznie. No ale filmów jest dużo, bardzo dużo lubię filmów. Ale najbardziej lubię komedię jedną. Agenci bardzo specjalni, no i Sala Samobójców mi się też bardzo podoba. Różne horrory bardzo lubię. No to różne, różne, naprawdę. Nie umiem odpowiedzieć tak twój ulubiony, bo ja mam bardzo dużo ich. Bym chyba z godzinę opowiadała, wam się tego nie chce na pewno słuchać. Twój ulubiony serial, tak? Serial na wspólnej bardzo lubię. I rodzinka.pl. To są tak na równym miejscu. Potem jest M jak miłość, no to czasami. No, oczywiście <clears throat> Kąt Ham Enter, Ukryta Prawda, Szpital, to są takie, nie, tego się nie da powiedzieć. No. No, to chyba wszystko. Jak coś to napiszę jeszcze wam na dole. Po prostu już zapominam. Co dziś robisz? Dziś nic. No siedzę w domu, uczę się, mam niestety zadanie, nagrywam wam filmik. Nie no, ale miałam jechać do aquaparku, do Nemo. Aquapark Nemo, ale nie pojechałam niestety, bo mam remont, jak wiecie, w domu. Nie, nie wiecie, ale spoko. Mam remont w domu, łazienki. No i po prostu ktoś musiał być z tymi robotnikami, tak, mój tata. No więc powiedział, że jutro pojedziemy na stówę, albo pojutrze, więc... Aha, właśnie, Aquapark Nemo. Zapraszam, fajnie jest tam, bo już wczoraj byłam i mieliśmy dzisiaj jechać, bo na Grouponie znaleźliśmy bardzo fajną ofertę i wczoraj musieliśmy niestety normalnie zapłacić, bo od dzisiaj to jest ważne. <laughs> Więc jutro jak pojadę, to będzie taniej, dlatego jedziemy, nie? Ale wczoraj też byliśmy. Jest tam fajnie, super. Takie zjeżdżanie fajne, nie? Taka jedna duża, że ja tam z bratem koło siebie siedzieliśmy, nie? Tam jest jeszcze jedna taka mała, ale ona jest straszna, masakra. I jedziesz tak, nie? A potem tak. I już centralnie, ty już myślisz, że już po tym zakręcie, jak już masz tu, będzie koniec, nie? A tu jeszcze tak na dół. I dopiero tak, masakra. No i czerwona, fajna jest, czarna ona jest taka jakby w środku. Takie gwiazdy, fajne to jest, tam jechałam z tatą, nie? Ja tu jadę, a tu mój tata, jak on zaczął ryczeć, znaczy nie, że ryczeć, tylko tak dla jaj, nie? Tylko Masakra. Fajnie było. Dobra, następne. Czy masz zwierzę? Brat się liczy? <laughs> Jak tak, to mam. Ale jak się nie liczy, to nie mam. No nie mam. Miałam kiedyś tyle królików. Psa, rybki, nie jedną już. Bardzo dużo miałam. Koty. Papugę chciałam, ale mi nie pozwolili rodzice. Chamstwo. Fajnie. Nie no, nie mam zwierzątka. No chyba, że się brat liczy, no to tak, mam. No ale nie liczy się. Tak mi się. Dobra. Dobra, dalsze pytanie. Co teraz robisz? Nagrywam z wami filmik, ale tak, nie wiem, czy wam teraz o teraźniejszą chodzi. No to teraz tak w ogóle, tak dzisiaj, nie no, dzisiaj już było. No teraz, no w tej minucie, w tej sekundzie, w tej godzinie oglądam, robię filmiki, no i muszę się spakować do szkoły. Już jest 18, a potem chcę jeszcze obejrzeć coś, znowu robić filmik i coś tam, i potem już nie będę miała czasu. I jeszcze mam zadanie. I nie zrobiłam. Muszę zrobić. Dobra. Do jakiej klasy chodzisz? Ja? Do piątej. Do piątej mam 11 lat, chodzę do piątej klasy C, piąta C, nie powiem numeru szkoły. Mam, więc piąta C. Okej, czekajcie. Możecie widzieć, bo mam na sobie strój, bo pojechaliśmy wszyscy i to ja się już wyszykowałam, mam tata, nie jedziemy, nie? No więc mam strój. Jaki przedmiot lubisz najbardziej? Najbardziej? WDŻ. Szczerze WDŻ. Znaczy nie, że wiecie, mnie to tak fascynuje te wychowanie do życia w rodzinie, tylko po prostu jest luźna lekcja, można sobie coś czasem zjeść, czasem się można normalnie pogadać. No, ale tak w ogóle plastykę, chociaż nie umiem rysować, ale tam też jest taka luźna lekcja. Dla mnie. No i trochę Polak, tak troszkę. Dobra. Okay. Jaki masz talent? Talent. Talent. Nie no, ja bardzo lubię tańczyć i chodziłam na tańce mnóstwo, mnóstwo lat. Już nawet chyba z 8, nie no, 8 nie. No 8, 8. O, nie, 7, sorry. 7. 7 czy pół, czy coś takiego miałam, bo już od przedszkola zaczęłam chodzić. Pierwszy dzień w przedszkolu już się zapisałam na tańce. Po prostu zaczęłam tańczyć i do niedawna. Niedawno skończyłam, jak miałam 10 lat. No to sorry, no to 7 lat. 7. Masakra.
7 lat, długo i bardzo lubię to robić. Myślę, że fajnie to robię, bo już nie raz jeździłam na różne konkursy. No i taniec, i śpiew trochę, ale to tak śpiew, tak trochę. Nikt o tym nie wie, że mam taki talent, oprócz mamy, bo mamy <laughs> zawsze na urodziny coś śpiewam. Na uwielbiam jakieś śpiewam. No, nie mówcie nikomu. Nie no, to obejrzymy. Fajnie. <laughs> Nie no, lubię śpiewać, to takie fajne. Możecie zobaczyć mnie na iSing. Okej. Co lubisz robić? Co lubię robić? Ale w jakim sensie? <laughs> Nie no. No, odpowiadałam, jak masz talent, co lubisz robić? Tańczyć, śpiewać. Lubię śpiewać, tańczyć. Co, malować się? <laughs> Jak każda dziewczyna, no. No i tak różnie. Nie cierpię sprzątać. Masakra, masakra. O, lubię brata bić. O, to jest fajne, bo on jest mały i on mi nie odda. Znaczy odda, ale to tak lekko. Ja fajnie nawet jak mnie bije, bo takie fajne uczucie. No i lubię grać na gitarze. No to lubię muzykę. Muzykę. No ale przedmiotu nie lubię muzyki, bo tam głupie rzeczy są. Chyba że coś śpiewamy albo gramy na flecie, albo na gitarze. No, a tak w ogóle. No to to. Dobra. Co robisz? Co robisz? Czy zrobisz jakieś dwa filmiki z koleżankami o przyjaźni? No to chyba z przyjaciółkami o przyjaźni, bo źle sformułowałaś pytanie. Ja to wydrukowałam wszystko. Jak widzicie. Tak, zrobię, oczywiście. Niedługo zaproszę koleżankę, jasne. Spoko, jeżeli chcecie, to spoczko. Czekajcie, kiedy to może jutro nie, bo jutro muszę coś zrobić. Nawet dzisiaj to już zrobię, ale jutro sobie drukuję. No, to może tak za tydzień, w sobotę, w niedzielę. Coś w stylu. Muszę w dzień wolny, bo teraz mam pełno pracy. Do szkoły. Sorry. Okej. Czy jadłaś kiedyś krewetki? Jadłam. Dobre są. Znaczy, no mi za bardzo nie smakują, szczerze mówiąc. Ale... No, jadłam. Już nie raz, tak wiecie. Z chlebem, tak, znaczy nie z chlebem, to jest taka bagietka wielka. Taki się tak dzieli z takim masłem czosnkowym i krewetki mi wtedy po prostu do tego dawał. No i tutaj w jednym było masło czosnkowe z tym chlebem, a w drugim krewetki i sobie mogłaś tak jeść, nie? Było fajne. W restauracji, chyba na pizzy raz nawet. Dobra. 16, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
No bo ja... Jest 15, no to jeszcze jedno. No bo jeszcze mam jeszcze 3 pytania, więc... No to teraz jedno będzie. Okej, znowu o filmiku coś. Czy zrobisz kiedyś filmik o swoją przyjaciółką, jak ty ją pomalujesz i ona ciebie? To już taki filmik jest. Jest, możecie zobaczyć. Mam taki filmik, przyjaciółka mnie maluje. Ale mam dwie przyjaciółki. Więc zrobię z tą i z tą może. Jak się uda. Ale no jedna przyjaciółka już jest, maluje mnie, chociaż daremnie. Znaczy fajnie pomalowała mnie, trochę zielonego za bardzo było i niebieskiego. To jest wymyślony jej makijaż, więc wiecie. Ale... No. Okej, następne. A, to już koniec. Wiecie co, jeszcze te dwa pytania zrobię. Dobra. Czy zrobisz kiedyś filmik, jak pokażesz swój pokój? Zrobię. Dobra, zrobię może jutro nawet. O i następny od filmiku. Czy zrobisz kiedyś filmik, jak pokazujesz swoje kosmetyki i gdzie je trzymasz? Trzymasz. Sorry, trzymasz, ale ja mówię trzymasz, więc... Tak, zrobię, oczywiście. Tak. Filmiki, które chcecie, zrobię. Znaczy, jeżeli nie będą jakieś głupawe. Nie no, ale spoko. Pokażę wam jeszcze kosmetyki, pokażę mój pokój. Mam już z tyłu, widzicie? I nie mam posprzątane, bo trochę sprzątałam dzisiaj, ale nie za bardzo. Więc będzie ok. Zrobię, no jasne. <laughs> Dobra. Koniec. Filmik na dziś. Widzicie, napisałam to wszystko. Wystarczy, nie? No i zapraszam na kolejny filmik. Kolejny filmik, jak myślę, będzie jutro, albo nawet jeszcze dzisiaj. Może jak zobaczycie taką bluzkę i jeszcze te dzisiaj, to znaczy, że będzie. I jeszcze to będzie. Jezus, to. To znaczy, bo to jutro idzie na hasiok. Więc dzięki za pytania. Jeszcze zadawajcie pytania, jasne, ja wam na wszystkie pytania odpowiem, nie? A właśnie, wiecie co? Bo ja wam powiem, że z Asków brałam takie, czy lubisz kebaba, jaka jest twoja ulubiona piosenka, takie coś. Ale o tych filmikach to sami mi zadawaliście i przyjaciółki, nie? Dobra, dzięki. Buziaki, pa! Tylko teraz gdzie było? A, dobra. Cześć.